Ja czekałem dosłownie godzinę i 3 minuty już, bo tutaj u mnie na zegarze już trochę się czas opóźnia. Ale no, wcześniej księżyc był tak najwyżej na moim niebie, ale teraz już go widać. A tak normalnie to dzień jak co dzień jest. Prawie nic nie jeździ, standard. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.